tvpodkarpacie.pl.
Polska Razem angażuje się w walkę z dopalaczami i proponuje zmiany w prokuraturach. W Rzeszowie działają dwa sklepy z używkami, w których klientami są bardzo młode osoby. Władze miasta zadecydowały o stałym monitoringu obiektów. Do walki ze sklepami dołączają przedstawiciele partii Jarosława Gowina.
Ja chciałbym, ażeby dopalacze nie zagrażały życiu i zdrowiu dzieciom i młodzieży, ponieważ są to w ukrytej formie narkotyki, specyfiki, które niszczą, zatruwają, dlatego też trzeba temu przeciwdziałać.
Senator Jaworski powiadomił o problemie rzeszowską prokuraturę. Spotkał się jednak z odmową.
Pani prokurator odbiła piłeczkę, żeby mocniej nie powiedzieć, mówiąc, że nie będzie się zajmować. Myślę, że za takie słowa urzędnik państwowy powinien być rozliczony, żeby nie powiedzieć odwołany. Proszę Państwa, no jak można? Na pewno nie będzie to odpuszczone. Będziemy nadal wykorzystywać środki, które w naszym prawie są dozwolone, ażeby wspomóc i samorząd, i pana prezydenta Ferenca, i przede wszystkim rodziców, wychowawców, którzy boleją nad tym, jak państwo jest niewydolne, jak ich dzieciaki są narażone przy majstrowaniu, przy przepisach na niebezpieczeństwo.
Zdaniem Jarosława Gowina tylko zmiany mogą sprawić, aby polskie prokuratury zaczęły działać w odpowiedni sposób. Potrzebna jest gruntowna reforma.
Prokuraturę trzeba poddać kontroli po to, żeby zapewnić jej większą skuteczność. Równocześnie uważamy, że instrumentem takiej kontroli może być osoba szczególna, osoba wyłaniana w wyborach powszechnych, głowa państwa, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Proponujemy zatem, aby prokurator generalny powoływany był bezpośrednio przez prezydenta, bez ingerencji tutaj zarówno rządu, jak i takich ciał pośredniczących, ciał korporacyjnych, jak Krajowa Rada Prokuratury czy Krajowa Rada Sądownictwa. I chcemy, żeby prokurator generalny bezpośrednio w ciągu swojej pięcioletniej kadencji podlegał prezydentowi, żeby to prezydent rozliczał go z jego działalności. Jeżeli efekty pracy są niezadowalające, prezydent miałby możliwość wymiany.
Polska Razem zachęca do dialogu w tej sprawie.
tvpodkarpacie.pl.